Siemanko ludziska, z tej strony Tagard. Nowy wipe jest tuż za rogiem i postanowiłem zebrać z internetowych informacji z Tarkov T V, ze wszystkich tweetów i wszelkich wycieków, ale przede wszystkim potwierdzonych przez samego Nikitę, yy, po prostu informacji, co czeka nas w nadchodzącym nowym patchu, dużym patchu, którego powinniśmy się spodziewać już za parę dni, może tygodni max. Zanim przejdziemy do mięcha, jednak chciałbym przypomnieć wam, co działo się między innymi w ostatnich tygodniach, jeśli chodzi o wprowadzone feature'y. Przelecimy tutaj naprawdę szybko, bo parę rzeczy się wydarzyło. Na drodze eventu, gdzie usunięto Found in Raid, to znaczy tylko dla flea marketu, pewne itemy do questów nadal trzeba znaleźć w rajdzie, ale większość przedmiotów można wystawić na flea markecie, czyli na targu, pchlim targu, gdzie inni gracze kupują przedmioty bez tego statusu. Kiedyś było to niemożliwe. To mocno zmienia rozgrywkę. No i zobaczymy, jak wystartuje ten nowy wipe z tą właśnie mechaniką. Oczywiście, jak już wspomniałem w poprzednim materiale, takie przedmioty jak klucze, które użyliśmy raz i wzięliśmy do rajdu, teraz będziemy mogli odsprzedawać. Także zdecydowanie większa dostępność kluczy to pierwsze, co widzę, jeśli chodzi o zniesienie Found in Raid. To też mówiłem o tym w poprzednim materiale, czyli lista ulubionych rzeczy, która nie będzie wipe'owana. W tym momencie możecie dodać sobie do waszej ulubionej listy, do waszej wishlisty przedmioty, które, no, jak uderzy wipe, nadal w tej liście pozostaną. Również dodano funkcję ankiet, które teraz będą w grze. Nie widziałem jeszcze, żeby były jakieś konkretne ankiety, ale prawdopodobnie w przyszłości będzie ten feature używany. No i oczywiście przerobiono system pancerzy. Nie będę się tutaj zagłębiał w to, czy jest to dobra przeróbka. No zdecydowanie pancerze są bardziej pancerne teraz i po prostu musimy pogodzić się z tym, że prawdopodobnie leg meta będzie mocną rzeczą. No a jeśli chodzi o nowe rzeczy, to słuchajcie, roadmapa już krzyczy o tym nowym kontencie, o usprawnieniu F P S i właśnie o różnych optymalizacjach. No i tutaj właśnie mamy, jak praktycznie co zawsze, obiecanki, cacanki, poprawimy to, a popsuje się co innego. My już z doświadczenia wiemy doskonale, że tak będzie. No ale zdecydowanie mają jako priorytet ten wipe'owy patch optymalizacyjny i tutaj dość sporo optymalizacji w, w kwestii audio i w ogóle F P S-ów ma się zadziać. No zobaczymy, jak to będzie, ale przede wszystkim chodzi o nowe eventy i nie mówię tutaj prawdopodobnie o tych eventach, które zobaczymy już niebawem, czyli otwarcie labów, wszystkie bossy biegają na konkretnej mapie, rajderzy na każdej mapie zamiast skawów. To już są takie eventy, które jakby świadczą o wipe'ie, natomiast w tym nowym patchu prawdopodobnie dostaniemy nowy rodzaj eventów i również będzie to związane z nowym contentem, który będzie wprowadzony do gry. Pokazano nam jakiś czas temu moździerz i ten mortar walił dość potężnie. Również widzieliśmy to w trailerze tym z tych targów gier, gdzie pokazano właśnie szturm na Shoreline i ten moździerz był tam używany. Także no, będzie randomowy event z tym związany. Tak jak mówiłem, wątpię, żeby to były eventy pre-wipe'owe, żeby teraz je dodali, ponieważ no, są to nowe mechaniki, które są wprowadzane, będą wprowadzane do gry, dlatego podejrzewam, że w przyszłym patchu, w przyszłym tym cyklu wipe'owym, który niebawem się zacznie, właśnie zobaczymy te eventy z moździerzem. I również Nikita tutaj wspomniał, że my będziemy mogli też w jakiś sposób mieć kontrolę nad tym moździerzem. Być może wykonać jakieś zadanie, przedrzeć się do centrali kontrolnej i użyć w guzika, który odpali właśnie taki moździerz. Nie wiemy do końca, jak zwykle Nikita jest bardzo tajemniczy. No i oczywiście coś, o czym mówił również Game Director, zapomniałem imienia, słuchajcie, Czepiszula z <laughs> serii Rudego, o tym przenoszeniu się przez mapy, przechodzeniu przez mapy, tak, czyli do czegoś, co no, dąży Escape from Tarkov, przynajmniej w zamyśle. Nikita tutaj wspomniał, że będzie wprowadzony również event, który będzie się nazywał Maraton, czy coś takiego. Przypomina mi to Questa The Guide, ale będzie będziemy mieć jako player base za zadanie przemieszczanie się właśnie z mapy do mapy w odpowiedniej kolejności. Także no, mamy tutaj zdjęcie, które pokazuje work in progress, pracę nad przechodzeniem między mapą a mapą. Wyraźnie to widać, że będzie to na tej zasadzie, że podchodzimy do ekstraktu i zamiast wrócić do kryjówki, to będziemy teleportować się, przenosić na nową mapę. Jest tam też opcja wybrania zrzucenia przedmiotów, podobnie tak jak w tym jeżdżącym A P C, także no zobaczymy, jak to, jak to wszystko wyjdzie. Nikita stwierdził, że potrzebne jest przerobienie i a właściwie unowocześnienie mapy Factory O G, chyba jednej z najstarszych map w Escape from Tarkov. Zobaczyliśmy niewiele screenów, ale tutaj kilka osób dorwało się do właśnie do tej mapy, mogli zagrać na TwitchConie bodajże. Pestily między innymi też grał i on tutaj studzi zapał, że to nie będzie jakaś nowa mapa, czy też totalna rozbudowa, poszerzenie, ale usprawnienie trochę. Chyba z największych zmian, jakie wspominał, to ten most, który jest przy ofisach, którym można zejść po schodach, po tych metalowych schodach, będzie przedłużony na całą tą długą, drugą część, nową część mapy. Także mapa nie będzie tak bardziej rozbudowana jak unowocześniona. W nowym patchu zadebiutuje również nowy boss Partyzant i związane z nim nowe mechaniki. Otóż Partyzant, jego głównym zadaniem będzie ściganie graczy no, niegrzecznych i również będzie z nim związana mechanika, również my będziemy mogli tego używać, min lądowych i potykaczy, także będziemy mogli no, podstawiać te pułapki, zastawiać te pułapki na innych graczy, będzie można zaminować taką skrzynię albo zwłoki innego gracza, będzie można zwyczajnie ustawić tam potykacz i ten partyzant, jak już wspomniałem, będzie ścigał graczy, złych graczy. I oczywiście jest to związane z P M C karmą, która na początku ma być zaimplementowana po cichu, w ukryciu, gdzie zwyczajnie nie będziemy wiedzieć dokładnie, jak P M C karma działa. Prawdopodobnie B S G będzie to testowało, jak wiele, wiele rzeczy, które ukrywa i nie mówi o tym bezpośrednio. Zwyczajnie po prostu ta karma będzie funkcjonowała. Jakie punkty będą naliczane? No kilka przykładów mieliśmy, że jak na przykład ktoś przez bardzo długi okres czasu siedzi w krzaku koło ekstraktu, no to to będzie naliczało mu na przykład negatywną karmę P M C. Jak to dokładnie będzie wyglądało, nie wiemy. No a reszta, no to słuchajcie, yy, jest związana właśnie z tym bossem. Jeśli będziemy złymi P M C, będziemy robić rzeczy, które no nie są jakby w kanonie zachowań pożądanych, wtedy ten boss będzie na nas polował. To wszystko, co wiemy na razie, także ten boss zadebiutuje w nadchodzącym patchu. To już widzieliśmy, czyli bipod, dwójnóg i opieranie broni o różnego rodzaju przeszkody, na przykład o krawężnik, chciałem powiedzieć, o ścianę można oprzeć, albo jak z okna możemy wystawić, możemy oprzeć tę broń. Właśnie takie coś ma trafić do gry. Mamy już presety na broń, mamy również presety na jakieś loadouty, gdzie możemy cały, całą postać naszą ubrać i w tym momencie dodano manekiny, czyli po prostu tak jak mamy ścianę na broń, ten wieszak na broń, tak samo te manekiny będą pełniły taką samą funkcjonalność, że będziemy mogli ubrać ten manekin od stóp do głów po prostu i wtedy szybko założyć to na naszą postać. No i oczywiście będzie to związane z odpowiednim miejscu w naszej kryjówce. Będzie to kolejny moduł do rozbudowy prawdopodobnie, gdzie te manekiny będą sobie stały, ale to nie jedyny moduł, jaki dostaniemy, jeśli chodzi o naszą kryjówkę. Również będzie strefa kultystów i związany z tym krąg ofiarny. Dawno temu był taki event, że trzeba było biegać po mapach, gdzie są te marked circle, jak to się mówi, czyli te kręgi ofiarne tam właśnie i wyrzucać przedmioty tam. Teraz coś takiego będzie w naszej kryjówce prawdopodobnie, gdzie będziemy mogli poświęcać nasze przedmioty, które przynieśliśmy z rajdu i od, w zamian właśnie za coś, coś nowego. Także zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Oczywiście wszystkie te miejsca w kryjówce, te moduły są z tym związane, także prawdopodobnie trzeba będzie rozbudować to, a dopiero później będziemy mogli no po prostu prowadzić taki mały hazard, jeśli chodzi o nasz gear, który zdobyliśmy, no i zobaczyć, co Bóg kultystów da nam w ofierze. Oczywiście jak co wipe dostaniemy nowe pierdoły, jak ja to mówię.
czyli nowe bronie. Jasne, można być podekscytowanym na M sześćdziesiąt, S R trzy M, czyli zmodyfikowane broń podobna do Wala, czy też Uzi prawdopodobnie, bo w innych grach było dość popularne ostatnio. No ale wydaje mi się, że jeśli wprowadzają te nowe rzeczy, albo Nikita podczas Tarkov T V mówi, że wreszcie naprawiliśmy clipping gear, czyli to, że jak na przykład założysz czapkę, a masz słuchawki, to te słuchawki wystawały poza tą czapkę. Tak, to był ich priorytet, to naprawi w ten, ten nadchodzący patch. Myślę, że jednak są dużo bardziej palące naprawdę problemy, problemy, które toczą Escape from Tarkov od, od, od dawien dawna i myślę, że taka, taka drobnostka jak to, że kawałek słuchawki mi wystaje przez tekstury, dla mnie nie jest aż tak ważne jak na przykład balans, desync i walka z cheaterami, no ale to dostaliśmy. Natomiast co bardzo podekscytowało mnie i zobaczyliśmy w, w, w właśnie tym poście na Twitterze, na platformie X, to wreszcie możliwość dokładnego modyfikowania przybliżenia, jeśli chodzi o nasze lunety. W tym momencie po prostu zamiast przeskakiwania z przybliżenia na jeden, cztery, osiem, czy jak to tam było, dla danego celownika, dla danej lunety, w tym momencie będzie po prostu to stopniowo przechodziło płynnie, tak jak zresztą być powinno, także będziemy mogli sobie naprawdę dostosować tą lunetę, jak nam się żywnie podoba. No i tutaj oczywiście bardzo fajnie to wygląda, bardzo dobra zmiana moim zdaniem, ale przede wszystkim pytanie, czy z obecnym systemem, czyli Picture in Picture, który zjada F P S-y, doskonale wiecie, że jak patrzycie przez lunetę, to potrafią F P S-y <laughs> spadać, skakać. Jak to będzie zaimplementowane i czy nie ucierpią na tym nasze klatki? Zobaczymy, no ale przede wszystkim ten patch ma się skupić wokół właśnie optymalizacji F P S i usprawnień audio. I jeśli chodzi o ogromną listę e, usprawnień i zmian audio, to ja jestem bardzo podekscytowany. Zawsze mówiłem desynki audio i wiadomo, e, cheaterzy, to trzeba wyeliminować w pierwszej kolejności i tutaj ta lista jest zdecydowanie duża z kilku najbardziej no, ekscytujących zmian, jeśli chodzi o system audio. To jest szczegółowa praca nad dźwiękami otoczenia. Wiemy, że z dostosowaniem i dodaniem nowych pór roku zmienia się też ambient właśnie tego, tego otoczenia naszego. Także tutaj będą jeszcze dalsze prace, aby to usprawnić. Optymalizacja dźwiękowa pod względem wydajności i udoskonalenie, udoskonalenie stref okluzji dźwięków, co jest bardzo, bardzo ważne. Jeśli nie wiecie, jak działa system dźwiękowy w Escape from Tarkov, to działa on trochę inaczej niż w pozostałych grach F P S. Przede wszystkim, jeśli na przykład jest budynek jakiś, to ten budynek jest podzielony na strefy okluzji tak zwane, czyli zamknięte strefy dźwiękowe. Dlatego na przykład słyszymy wytłumione strzały, które padają wewnątrz dormów, a my jesteśmy na zewnątrz. I w momencie, kiedy te strefy na siebie nachodzą, no to występują dziwne anomalie tutaj, tak się wyrazie, wyraźmy. Po prostu yy, wszyscy wiecie, jak to jest, kiedy jesteście na klatce schodowej i mimo że ktoś biegnie na pełnym pędzie, wydaje masę dźwięku, to giniecie od niego, bo nie słyszeliście ani chwili. Właśnie o tym mówię. Te okluzje, to nachodzenie się stref ma tutaj zostać dopieszczone i udoskonalone. Zobaczymy, ile błędów powstanie innych w momencie, kiedy naprawią to, ale już sam fakt, że pracują właśnie na dostosowaniu tego bardzo, bardzo, bardzo dużego moim zdaniem problemu, jeśli chodzi o audio w grze, no to na duży plus i mam nadzieję, że to wyjdzie również na plus. No i dostosowanie i balans zestawów słuchawkowych. Słuchajcie, nie znam chyba wipe'u, gdzie nie mieszaliby w headsetach i tych właśnie wszystkich taktycznych słuchaweczkach. Chyba, chyba nie było żadnego wipe'u, gdzie coś by się nie zmieniało. Ja kilkakrotnie miałem pomysł na film, żeby zrobić ten headset najlepszy, a ten headset, ale mówię, no, no dobra, mogę to zrobić, ale to jest pusty content w moim odczuciu, jeśli po prostu i tak co wipe to się zmienia i rotuje. Chyba teraz nawet ostatnio zmienili coś z tymi komtakami czwórkami, czyli najlepszymi słuchawkami, które nie są już tak dobre. Także zobaczymy, jak teraz im to wyjdzie. Kolejny balans i dostosowanie słuchawek. No, miejmy nadzieję, że tym <laughs> razem już zrobią to naprawdę w połączeniu z tymi wszystkimi usprawnieniami, usprawnieniami audio, systemu audio i że to już będzie ostatni raz, że będziemy mogli no, przyzwyczaić się do jakiegoś stałego stanu tych zestawów słuchawkowych. Chodzi o ten patch, to chyba byłoby to na tyle. Jeśli wymieniłem lub zapomniałem o jakichś najważniejszych zmianach, dajcie mi znać w komentarzach. No i oczywiście Unity, aż mi to przez gardło nie chciało przejść, czyli upgrade na nowszy silnik Unity. Ociągali się, przedłużali to przejście na Unity. Już teraz chyba nie nawet to starsze, tylko to naj... No już nie pamiętam nawet, co się dzieje z tym Unity, ale co dla nas, dla graczy jest najważniejsze, to to, że w przyszłości, nie w tym patchu, nie od razu na ten wipe, ale gdzieś w tym roku, prawdopodobnie w połowie wipe'u, będzie ta zmiana silnika. Tak zazwyczaj się dzieje. Wypuszczają ten patch, łatają go i doprowadzają do funkcjonalności, po czym dostajemy właśnie update silnika. Tak było z ostatnim update'em silnika i przypominam wam, że dla was to nie zmieni nic. Nie będziecie mieć więcej F P S-ów, prawdopodobnie może być nawet mniej, ale co to daje studiu? Otóż dostają narzędzia, możliwości, funkcjonalność przede wszystkim, aby wprowadzać i usprawniać grę. Pamiętam, kiedy ostatnia zmiana silnika, właściwie modernizacja na nowszy miała miejsce, wtedy znacznie szybciej zostały wypompowywane wszelkiego rodzaju update'y, usprawnienia, patche. Naprawdę to tempo prac i jakość tych napraw była dość widoczna, jeśli chodzi o kolejne update'y, także trzymamy kciuki w przyszłym roku. No i oczywiście, żeby ten wipe przebiegł jak najsprawniej. Tak jak już wspominałem, ja obstawiam okolice dziesiątego sierpnia, ponieważ zazwyczaj robią to tak cyklicznie, nikt nie wie, kiedy będzie wipe, ale później jak spojrzy się na channel log, to jest mniej więcej trzydniowa różnica, jeśli chodzi o poprzedni wipe, a był on dziesiątego sierpnia. A wy jesteście podekscytowani na wipe? Dajcie mi znać w komentarzach, czy czekacie na ten świeży po prostu powiew P V P, czy jednak zostaniecie i będziecie grać w P V E albo inne gierki. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jak zwykle, jak materiał był pomocny, zostaw lajka, subskrybuj kanał i dziękuję wam bardzo, moi patroni. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć tak jak oni, to ekskluzywne nagrody tam właśnie znajdziecie. Dzięki i do zobaczenia na wipe'ie. Do zobaczenia.